Aktualnie jesteśmy w bardzo dobrej formie fizycznej, może troszeczkę zmęczeni ostatnim meczem ze Szczecinem, natomiast na pewno w niedzielę będziemy gotowi na 100%. Psychicznie jak najbardziej też, po ostatnim zwycięstwie jesteśmy podbudowani, ciągle walczymy o play-offy, więc jest w porządku.
Na pewno cieszymy się z faktu, że wracamy po miesięcznej przerwie do naszego domu, gdzie będziemy mogli się pokazać naszym kibicom, a mecz telewizyjny przyniesie tylko pozytywne korzyści w postaci, że cała polska koszykówka zobaczy, jak prezentują się nasi kibice, miasto i my.
W trakcie meczu tak naprawdę nikt o tym nie myśli, że są kamery, że mecz jest pokazywany w całej Polsce. Może na początku delikatny stresik będzie, natomiast myślę, że nie będzie to miało większego wpływu na wynik spotkania.
Mamy założenia jakieś taktyczne przed meczem, nie chcę ich ujawniać publicznie. Natomiast trenerzy o wszystko zadbali, więc jesteśmy bardzo dobrze przygotowani.
Keron Johnson, jak wszyscy wiemy, jest świetnym zawodnikiem, świetnym rozgrywającym. Znamy jego mocne i słabe strony, mam nadzieję, że uda nam się to wykorzystać, natomiast co to będzie, to nie chcę zdradzać teraz, tylko mam nadzieję, że nasze założenia, które staramy się wdrożyć w trakcie meczu, zostaną wykonane przez zawodników.
Największym atutem według mnie MKS-u jest głęboka ławka i każdy zawodnik, który wchodzi na parkiet, może coś wnieść do meczu i nie można odpuścić, ani nie zlekceważyć żadnego z ich zawodników.
Drużyna MKS-u jest świetnym teamem, mają wyrównany skład, na każdej pozycji praktycznie dwóch dobrych zawodników. Każdy z nich może zaskoczyć, każdy z nich jest świetnym shooterem. Także mają wiele, wiele broni, natomiast my mamy swoją broń, którą jest świetna obrona i mam nadzieję, że ta broń zafunkcjonuje i przyniesie nam efekt w postaci zwycięstwa w niedzielnym meczu.